Hej kochane, nagrywam dzisiaj dla Was po raz pierwszy tutaj na zewnątrz. E, mam nadzieję, że tutaj to światło będzie Wam się bardziej podobało. E, niestety w bloku obok jest remont, więc pewnie będą nam przerywali, ale chciałam nagrać po prostu w dobrym świetle. Tutaj jest ten filmik i dzisiaj ulubieńcy. Z różnych powodów niestety nie mogłam ani w czerwcu, ani wcześniej nakręcić tych ulubieńców, ale już jestem, wszystko naprawione i lecimy. Zacznę od kolorówki. Tak jak wiecie, ja, ja lubię ulubieńców e, zaczynanych od kolorówki. I moje hity z Sephory, już Wam pokazywałam, chyba był filmik z zakupami. Dwa linery. Yy, liner yy, trzynaście numerek i numerek dziesięć. Po prostu one są fantastyczne, nie do zdarcia, wszystko mówiłam o nich tak naprawdę w tym haulu zakupowym. Uwielbiam je, używam zamiennie, tylko to dzisiaj mam czarną kreskę, po prostu tak mi się zachciało, idę do pracy, chciałam czarną kreskę, ale właśnie ten i ten, tylko to praktycznie noszę na oczach w tym miesiącu. Jeśli chodzi o oczy, to też bardzo polubiłam ten korektor z Maybelline. Ja postaram się dokładną um, nazwę tego korektora znaleźć i napisać Wam na dole, jak on się nazywa, ale jest fantastyczny, bardzo dużo już go tyle zużyłam. Mm, bardzo ładnie kryje, bardzo ładnie sprawdza się pod oczami, nie roluje się, nie zbiera się w zmarszczkach, bardzo ładnie wygląda przypudrowany, utrzymuje się cały dzień bez problemu. Na wszelkie niedoskonałości też się bardzo fajno, fajnie sprawdza, tylko niestety jego cena tutaj jest minusem, bo on coś około czterdzieści złotych kosztuje normalnie, więc ja go kupuję tylko i wyłącznie na promocji minus pięćdziesiąt procent, bo wtedy to się po prostu opłaca. Ale jest fantastyczny, jeżeli traficie na niego w promocji, to bierzcie i w ogóle. Ja mam w numerku zero dwa, bo ten zero jeden jest naprawdę bardzo jasny. I co jeszcze? Może teraz do oczu. Jeszcze jak jesteśmy przy oczach, to maskara z Hean Gigant Shock X X L Volume. Fantastyczna maskara, używam jej teraz cały czas, ma bardzo fajną szczoteczkę. To jest zwykła taka, wiecie, <laughs> włochata szczoteczka, ale ona się bardzo fajnie tutaj zwęża i wszystkie nawet najmniejsze włoski możecie sobie bezproblemowo nią tutaj, wiecie, w kącikach, w tym czy w tym kąciku. Bardzo ładnie, bardzo fajna też do dolnych rzęs jest dzięki temu. I co jeszcze chciałam powiedzieć, w ogóle się nie obsypuje, ma piękny czarny kolor i jest bardzo tania, kosztuje, nie wiem, coś około dziesięć do dwunastu złotych pewnie. Naprawdę bardzo fajna maskara, bardzo Wam polecam. I policzki. Dwa produkty, róż, róż to jest cień do powiek z kolekcji limitowanej Beach, coś tam, Wet and Dry Eyeshadow i to jest taki, wiecie, brzoskwiniowy kolor, coś takiego. I on jest ogólnie cieniem, ale ja go używam jako róż do policzków, bo on bardzo ładny, ma właśnie taki brzoskwiniowy kolor, do tego ładnie się mieni, nie trzeba przy nim w ogóle już rozświetlacza, więc bardzo go polubiłam. Ładnie się też trzyma, wszystko jest ok z nim. No i drugi mój hicior to jest Sephora, to też Wam pokazywałam w ostatnich zakupach. Ten e, mozaikowy róż, on się strasznie pyli, to jest jedyny jego minus, że się pyli niemiłosiernie, ale naprawdę go używam, nawet widać już zużycie, ale przez to, że właśnie on się pyli, ma bardzo ładny tutaj chłodny odcień, to troszeczkę cieplejszy, ale naprawdę można dużo z nim robić, dużo go mieszać i różne efekty uzyskać, dlatego to jest fantastyczne w nim, że z jednym produktem możemy bardzo dużo zrobić. Jego już najprawdopodobniej dostaniecie, chyba że na tych promocjach jeszcze Wam się go uda dorwać, ale jak się uda, to bierzcie w ciemno, bo jest fantastyczny.
I jeśli chodzi o paznokcie, to mam Hean Wedding Garden w numerku sześćset czterdzieści jeden, taki piękny baby blue. Fantastyczny kolor, naprawdę ostatnio go nosiłam non-stop, non-stop, nosiłam go w tym miesiącu na paznokciach, naprawdę jest cudowny, ładnie się utrzymuje. Pędzelek ma troszeczkę wąski, ale jestem w stanie mu to wybaczyć, bo jest wąziutki ten pędzeleczek, ale ogólnie jest spoko. Więc naprawdę bardzo fajny, bardzo Wam polecam. To też są niedrogie lakiery. I drugi mój ulubieniec, Watermelon, który w tej chwili mam właśnie na paznokciach, Essie, fantastyczny. Ja go tutaj jeszcze muszę dokończyć, bo muszę nałożyć top coat i go troszeczkę pozmywać, ale wygląda on tak, mam go i na stopach, i na paznokciach. Też bardzo często na stopach, non-stop go mam, cały miesiąc go zmywam i nakładam od nowa i od nowa i od nowa, także Essie Watermelon również. Jeśli chodzi o pielęgnację, to do twarzy Vichy yy, i to jest ten Capital Soleil, yy, trzydziestka. Mi trzydziestka na co dzień wystarcza. Słyszycie to? No właśnie. trzydziestka na co dzień mi wystarcza, nie potrzebuję pięćdziesiątki. Na wakacje mam pięćdziesiątkę z Eucerinu, natomiast tutaj używam trzydziestki, jestem bardzo zadowolona. Ja mam ten y, do cery tej tłustej, taki z efektem matującym, naprawdę trzyma mat, jest fantastyczny. Mm, co do twarzy jeszcze mam? Aha, do twarzy mam jeszcze ten hicior. To jest Balneokosmetyki Biosiarczkowy żel głęboko oczyszczający do mycia twarzy. Słuchajcie, to jest jeden z lepszych żeli, jaki kiedykolwiek miałam w ogóle do mycia twarzy. On jest bez parabenu, bez tych wszystkich takich e, wielkich świństw. E, I co jest w nim fantastyczne, on ma bardzo drobne drobinki, więc przy okazji troszeczkę peelinguje tą skórę. Ja i tak co jakiś czas muszę zrobić peeling, ale nie muszę tego robić już tak często, bo on tutaj ma ten peeling. Ma piękny cytrynowo-grejpfrutowy zapach. Zapach ja uwielbiam. Wiem, że niektórym ten zapach przeszkadza, ale dla mnie jest fantastyczny. E, trzeba się go nauczyć dozować, ale jak się nauczymy go dozować, jest bardzo fajny. I w dodatku przepięknie oczyszcza skórę, ale jej nie wysusza, także polecam Wam serdecznie ten. E, ogólnie recenzja kosmetyków Balneokosmetyki do twarzy też będzie na moim kanale, ale jeszcze troszeczkę muszę je potestować. Ale ten żel jest ulubieńcem w tym miesiącu, naprawdę jest fantastyczny, możecie brać też w ciemno. Do twarzy już nic nie mam, więc jak już jesteśmy przy Balneo, to już Wam opowiem. Peeling i masło. Hicior, podlinkuję Wam recenzję. Naprawdę są fantastyczne, dalej je kocham, uwielbiam, ubóstwiam. Pachną rewelacyjnie, smaruję się nimi namiętnie, bo po prostu to jest coś pięknego, ten zapach, to wszystko, ale to Wam podlinkuję recenzję, tam będzie wszystko na ich temat. Także nadal są moimi ulubieńcami. Do ciała jeszcze bardzo lubię Tołpę Dermo Body Cellulite. Globalne serum antycelulitowe trzysta sześćdziesiąt stopni. Wiadomo, że to nam nie spali, nic nie zrobi, ale przepięknie ujędrnia to skórę i to, co w tym, zobaczcie, jak ja już mam w ogóle zużycie. Tyle już zużyłam, ponad połowę. To, co ono robi, to przede wszystkim super ujędrnia skórę, tak ją naprawdę, wiecie, napina, a dwa, przy tym bardzo szybko się wchłania i można to nałożyć i za, nie wiem, pięć minut się ubrać, bo to niektóre sera antycelulitowe się strasznie kleją, a to się właśnie nie klei, szybko się wchłania, jest rewelacyjne. I jeszcze z Yves Rocher yy, mam taki olejek do, suchy olejek do ciała. On jest z takiej edycji, chyba tej letniej, ta edycja wchodzi tylko na lato. I przede wszystkim ja go pokochałam za zapach, bo to jak on pachnie, słuchajcie. Ja już nie używam przy nich perfum, bo, bo to jest w ogóle niepotrzebne.
No po prostu ten zapach jest fantastyczny i jego można używać do włosów i do ciała. Yy, używam go właśnie sobie, dzisiaj nie mam jeszcze, bo jeszcze będę malowała paznokcie, dlatego nie nakładałam. Ale normalnie wiecie, psikacie sobie, wcieracie w końcówki włosy, Wam pachną po prostu nieziemsko, wyglądają prześlicznie. Całe ciało pachnie cudownie, jest bardzo wydajny, bo ja go używałam już kilkanaście razy i naprawdę, no wiecie, jak to olejek, olejki zawsze są bardziej wydajne. Fantastyczne, jeżeli chodzi o zapach, jeżeli nie chcecie używać perfum ani nic, to, to serdecznie Wam polecam to. No i jeżeli chodzi o perfumy, to mam tylko au! Dwa flakoniki. Moschino, Moschino. Nie wiem, jak to się czyta. Kiedyś mi pisaliście, nie pamiętam. Love Love. Uwielbiam, piękne, cytrusowe, takie bardzo, bardzo świeże, na takie duże upały. Głównie cytrusowy zapach tutaj przeważa. No i sam flakon jest przepiękny. Ja mam ten większy, nie wiem ile to jest mililitrów, ale ja mam ten duży. I drugie to jest C-Thrue, ten zielony. Też fantastyczny zapach. To jest dla mnie zapach na cały rok. I na lato, i na wiosnę, na zimę, na jesień. Ja cały rok używam tych perfum. Tu akurat mam ten spray taki perfumowany, ale jest fantastyczny, też się długo utrzymuje. Pięknie pachnie na skórze, czego chcieć więcej. Naprawdę polecam Wam, one nie są drogie, a te zapachy C-Thrue bardzo ładnie się utrzymują i są w ogóle bardzo, bardzo fajne. No i to wszystko, cali moi ulubieńcy. Teraz w tym miesiącu już pojawiają mi się w sierpniu nowi, nowi ulubieńcy, więc też na pewno będzie, będzie z czego nagrywać filmik. Dajcie mi znać, czy miałyście coś z tych produktów, które Wam tutaj pokazałam, czy też się tak u Was fajnie sprawdzają. No i oczywiście piszcie mi, jacy są Wasi ulubieńcy. Pa, pa!